Zaraz potem przyszli do Jezusa saduceusze, którzy uważają, że nie istnieje coś takiego jak zmartwychwstanie. Oni także, zastawiając na Niego pułapkę, powiedzieli: Nauczycielu, Mojżesz napisał nam, że gdyby umarł mężczyzna, pozostawiając bezdzietną żonę, wówczas jego brat powinien wziąć ową kobietę za żonę i wzbudzić potomstwo swojemu bratu. Wyobraź sobie zatem, że było siedmiu braci. Pierwszy z nich ożenił się, lecz umarł, nie wydawszy potomstwa. Zgodnie z poleceniem Mojżesza, drugi z braci wziął tę samą kobietę za żonę, ale ten także umarł, nie zostawiając potomstwa. Tak samo było i z trzecim, i z każdym kolejnym z siedmiu braci. Żaden z nich nie pozostawił po sobie potomstwa. Wreszcie po wszystkich umarła i ta kobieta. Którego z tych siedmiu braci żoną miałaby być po zmartwychwstaniu? Przecież należała do każdego z nich. Na to Jezus tak im odrzekł. Wasze błądzenie bierze się z tego, że nie rozumiecie ani Bożego Słowa, ani Bożej mocy. Po zmartwychwstaniu ludzie nie będą już potrzebować związków małżeńskich, gdyż będą funkcjonować niczym niebiańscy aniołowie. Jeśli zaś chodzi o to, czy umarli mogą powstawać z martwych, to Mojżesz już wypowiedział się na ten temat. Relacjonując zdarzenie przy kolczastym krzewie, wspomniał, że Bóg powiedział do niego: Ja jestem Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba, co wyraźnie pokazuje, iż Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz tych, którzy mają życie. O, jak bardzo błądzicie w swoim myśleniu.
Saduceusze, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie, postanowili poddać Jezusa próbie, zadając mu pytanie o kobietę, która miała kolejno siedmiu mężów. Ich celem było wykazanie, że idea zmartwychwstania jest absurdalna. Jednak Jezus udziela im odpowiedzi, która sprowadza ich do parteru, a przed nami otwiera niezwykłą perspektywę życia po śmierci. Jezus mówi: wasze błądzenie bierze się z tego, że nie rozumiecie ani Bożego Słowa, ani Bożej mocy. Po zmartwychwstaniu ludzie nie będą już potrzebować związków małżeńskich, gdyż będą funkcjonować niczym niebiańscy aniołowie.
Słowa Mistrza wskazują, że rzeczywistość po naszym odejściu z tego świata absolutnie nie jest podobna do naszego ziemskiego życia. Jednakże, co by się stało, gdyby nasza niewiara w zmartwychwstanie została skonfrontowana z boskim prawem? Jezus pokazuje, że brak zrozumienia Pisma, Bożej mocy i wiary prowadzi do błędów. Czym więc jest zmartwychwstanie? Jezus porównuje je do statusu aniołów w niebie. Aniołowie są istotami duchowymi, które żyją w pełnej komunii z Bogiem. To oznacza, że nasze życie po zmartwychwstaniu będzie pełne Bożej obecności, miłości i świętości. Małżeństwa po prostu nie będą już istniały, ponieważ wszyscy będziemy żyli w doskonałej jedności z Bogiem i ze sobą nawzajem. W szóstym rozdziale listu do Rzymian święty Paweł pisze: Czy nie rozumiecie tego, że pełne zanurzenie w Jezusa Chrystusa oznacza również zanurzenie się w Jego śmierć? A zanurzenie się w Jego śmierć oznacza, że zjednoczeni z Nim składamy do grobu naszą starą naturę po to, by również razem z Nim powstać do nowego życia, w którym teraz, ku chwale Ojca, mamy już żyć dzień po dniu. Biblijne opisy życia człowieka po śmierci, a konkretnie nieba, są złożone i pojawiają się w wielu miejscach Pisma Świętego. Wiedzę czerpiemy na przykład z objawienia Jana, listu do Filipian, do Koryntian i Ewangelii. W niebie nie ma łez, cierpienia, chorób ani śmierci. Ludzie będą żyć w bezpośredniej obecności Boga. Niebo jest opisane jako miejsce pełne chwały Bożej, które nie potrzebuje słońca ani księżyca, ponieważ Bóg i Baranek, Jezus Chrystus, są światłem. Życie w niebie to pełnia radości i pokój, który przewyższa wszelkie ziemskie doświadczenia. Wierni zostaną przemienieni i będą mieli ciała podobne do Jezusa Chrystusa po Jego zmartwychwstaniu. A co to wszystko znaczy dla nas dzisiaj w świecie pełnym niepewności, lęku i bywa, że rozpaczy? Po pierwsze, jest to przypomnienie, że nasze życie nie kończy się w chwili biologicznej śmierci. Jezus przynosi nam nadzieję, że jest coś więcej niż to, co teraz widzimy i dotykamy. W czasach, gdy wielu z nas zmaga się z utratą bliskich, chorobą czy własnymi słabościami, słowa Jezusa przynoszą pocieszenie i przypomnienie, że nasze życie ma sens, bo prowadzi do czegoś większego i nieskończonego.
Tak, to jest pewne, że nie zabierzemy na tamten świat naszego mieszkania, bibelotów, samochodu i wszystkich oszczędności i nie czeka tam na nas nagroda w postaci usłużnych siedmiu dziewic. A gdyby nasze życie po śmierci ułożyło się według ziemskiego wzorca, a jeśli nie wierzymy w zmartwychwstanie i wielokrotnie wchodzimy w związki? Współczesny relatywizm i brak skrupułów mogłyby po śmierci uwięzić nas w paradoksach, których na ziemi staraliśmy się unikać za wszelką cenę. Jednak dla chrześcijan obietnica zmartwychwstania i życia po śmierci to nie tylko przyszłość. To także rzeczywistość, która zaczyna się już teraz. Przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, co oznacza, że już teraz mamy udział w nowym życiu. W piątym rozdziale drugiego listu do Koryntian Paweł mówi: Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. To nowe życie w Chrystusie przynosi przemianę naszych relacji, myśli i działań. Jesteśmy powołani do życia w miłości, przebaczeniu i służbie, które są znakami Bożego Królestwa już teraz. Każdy z nas jest wezwany, aby być świadkiem zmartwychwstania przez nasze codzienne życie. Kiedy przebaczamy tym, którzy nas zranili, kiedy pomagamy potrzebującym, kiedy dzielimy się miłością i nadzieją, wtedy stajemy się kandydatami do szczęśliwego zmartwychwstania. Na zakończenie pomyślmy o tym, co mówił Jezus w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.